Cześć, witam serdecznie w 210. odcinku mojej serii. Pete Townshend to muzyk, który najbardziej znany jest oczywiście z grupy The Who. Jest ich liderem. To jeden z gitarzystów, jak wielu w tamtych czasach, którzy byli pod wielkim wrażeniem umiejętności gry na gitarze samego Jimiego Hendrixa. Ale oprócz tego, że najbardziej znamy go z The Who, to również nagrał kilka albumów solowych. Jeden z nich, który posiadam, to płyta Chinese Eyes. Okładka Gatefold, świetnie zachowana. ATCK 50889 to numer katalogowy. Tutaj mamy słynnego podwójnego Gibsona SG 1275, o którym również z Robertem Zarębą rozmawiałem. Tutaj widać te gryfy. Tak to wygląda. No i tutaj mamy Atco, czyli jak gdyby filię firmy oczywiście Atlantic. Album ukazał się, będzie tutaj rocznik, powinien być, a później będziemy szukać. Drugi album, który posiadam Pete'a Townshenda, jeżeli chodzi o jego działalność solową, drugi i ostatni, który mam póki co w swojej kolekcji, to płyta White City, A Novel White City. Tutaj już pojedyncza okładka i również wydanie Atco. Koperta z bardzo efektownym zdjęciem muzyka, teksty i Atco tym razem białe, czyli to wiadomo, że to jest no 80. lata, 85 rok, tak jest. Proszę uprzejmie. Obydwie płyty serdecznie polecam.